Cześć wszystkim, bardzo serdecznie jestem NomadPL i zapraszam Was do kolejnej reakcji na moim kanale. Tym razem jest to najnowszy singiel zespołu THORNHILL, czyli Nerv. THORNHILL w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wydał album Heroine, który był ciekawy, bardzo ciekawy. To, to jest taki progresywny rock po, połączony z metalcorem. Zobaczymy, co będzie w tym singlu nowym, czy to jest jakaś zapowiedź płyty jakiejś nowej, czy nie. Póki co to jest samotny singiel, także rozpoczynamy odsłuch singla pod tytułem Nerv. Oj, były Nerv. No to jest coś fajnego. Podoba mi się ten styl refrenu.
Koniec? Tak, koniec. Co mogę powiedzieć o tym utworze? Refren fajny. To mogę powiedzieć, taki bardzo melodyjny. Lubię takie refreny, które są takie melodyjne, fajne. Breakdown mógł być lepszy, ale jak na THORNHILL to naprawdę yy, hmm, można powiedzieć, że było ok. Yy, cięższy ten kawałek jest od, od płyty ostatniej, którą wyda, wydali, Heroine. Yy, bo na tamtej płycie było tego typu kawałków może jeden z dwa. Tak w większości jest takie bardziej rockowe kawałki. Także yy, zobaczymy, może będzie jakaś mm, może będzie jakieś yy, ogłoszenie jakiejś płyty, nie wiem. Zobaczymy. Jeśli wam się podobał ten materiał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję i też napiszcie, czy wam się też podobał ten, ten kawałek. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.